Dzień dobry, dzień dobry, 20 września. Taki wschód słońca u nas. Niebo czyściutkie. Dużo słoneczka, fajny chłodzik, kochani. <clears throat> Ja lubię, jak się tak słońce opiera o budynki. Fajnie to wygląda i fajnie grzeje, fajnie grzeje w plecki. Przywitałem się z wami w szorcie. Teraz się witam z wami tutaj. Kubeczek już jest. Kawki prawie połowę wypiłem, także stuk puk kubeczkami i dobrego dnia, kochani. Jak najlepszego. Jak najlepszego, fajnego dnia. Dobra, kubeczek jest, bo musiałem na chwileczkę kamerkę wyłączyć. Stuk puk i jedziemy. Jest bardzo fajnie. Witamy, kochani, nowych widzów, których przybywa, z czego się bardzo oczywiście cieszymy. I dziękujemy nowym widzom i starym widzom, że są z nami, i nowych widzów witamy. I fajnie, że odpowiedzieliście na ten apel, żeby ktoś powiedział, gdzie, skąd jest, czy są widzowie, którzy są z naszego województwa, czy są z Włocławka lub okolic i odezwali się tacy widzowie, no to fajnie, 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 żeście na to odpowiedzieli, bo myślę, że to można powiedzieć, z jakiego tam kto jest województwa, bo <clears throat> nie zdradza jakichś danych osobowych, nie narusza prawa. Po prostu z jakiego województwa, z jakiego miasta, to myślę, że można powiedzieć. A myśmy się tak po prostu z ciekawości zapytali, czy jest ktoś gdzieś tutaj z okolic, kto nas ogląda, i jest nam bardzo, bardzo miło. To słoneczko, które tam sobie świeci, troszeczkę mnie oślepia, ale to nic, bo ja się bardzo cieszę, jak wiecie. Uwielbiam takie słoneczne, świeże, chłodne poranki. Nie jest za zimno, jest po prostu elegancko, także zapowiada się piękna polska złota jesień. Chciałem wam powiedzieć, że jeśli będę znowu jakieś sprawy na mieście załatwiał i będę blisko tego parku, z którego ostatnio żeśmy nagrywali z Danusią i z Kają, no <clears throat> to się znowu tam wybiorę, tak, bo chciałbym poczuć ten zapach tych liści. Tam jest mnóstwo drzew. Podejrzewam, że jeśli te liście suche już opadną, to będzie piękny zapach. Tego wam nie oddam, co prawda, zapachu, a szkoda. Może kiedyś jeszcze będzie taka technologia, że będzie można przesłać zapach. Póki co nacieszycie po prostu oczy, niektórzy serca, bo wiem, że lubią, są takie osoby, które lubią te klimaty.
Więc wszystko sfilmuję, taką piękną polską złotą jesień ze słoneczkiem, żeby nam to utkwiło w pamięci. No i wiecie, i żeby po prostu ładowało akumulatory, bo naładować akumulatory pozytywnie można właściwie wszystkim tym, co nas otacza, tylko trzeba umieć to dostrzec i tak jak często powtarzam w swoich vlogach, trzeba się umieć tego nauczyć i nauczyć się tego i czerpać korzyści z tego. Bo życie codzienne, wiadomo, są różne sprawy, różne problemy do załatwienia, no ale ładować też musimy akumulatory pozytywnie, więc naładujcie akumulatory, zjedzcie dobre śniadanie, napijcie się kawki, no i cóż, i do przodu, i do prac, do obowiązków, do codziennego życia z podniesioną głową, tego Wam życzę. Trzymajcie się, cześć, na razie. Ja uciekam, bo już prawie kawę wypiłem. <clears throat> Idę tam do Danusi, bo jest w kuchni, zjemy śniadanie, no i do pracy, rodacy.
Witam serdecznie, cześć popołudniową porą. Znowu jestem w parku. <laughs> Ciągnie wilka do lasu, bo lubię te promienie, które się właśnie tak przebijają przez tą gęstwinę tych liści. Kochani, powoli czuć jesień, bo zobaczcie, tutaj już nagrabione liście. To pewno służby, które tutaj się tym parkiem opiekują. Bo to widać, że to jest zagrabione, taka duża kopka. I bardzo ładnie pachną te suche liście. Wiaterek jest bardzo fajny. I nie jest ani gorąco, ani zimno. Jest po prostu idealnie. Taką temperaturę uwielbiam, aż się chce żyć. A tam widzę wolną ławeczkę. O. I ja zaraz na tą wolną ławeczkę sobie zakuśtykam i trochę odpocznę, bo przede mną jeszcze jest niezły kawałek drogi. No i już sobie usiadłem tutaj na tej ławeczce w parku. Tam jest scena, na której miałem <laughs> przyjemność być. Fajne echo tam jest. No już teraz trochę mnie czas goni, to ja już tam raczej się nie dostanę, bo trochę by mi to czasu zajęło, a mnie goni czas, chociaż kto, jak to mówią, kogo goni czas, ten nigdy nie ma czasu. Bardzo przyjemnie jest, kochani, jeśli macie jakieś parki, ja nie mówię, że po południu, jak będziecie późno z pracy wracać, bo to może być również niebezpieczne, ale jak macie takie parki jak tutaj, to się nie spieszcie, wracacie wcześniej, jest jeszcze widno, spacerują osoby po parku, więc możecie sobie wyjść na spacer do takiego parku. Jest bardzo przyjemnie, nie ma upałów, jest fajny wiaterek, naprawdę coś pięknego. Tutaj też byłem i jeszcze bym się raz tam przeszedł, bo tam jest fajne echo. To znaczy, myśmy z Danusią wtedy nagrywali w tej muszli, tutaj nad moją akurat głową widać, Myśmy nagrywali wtedy i ja się chciałem wsłuchać w nagranie, czy faktycznie oddaje to echo, bo tam właściwie, żeby tam mówić, to nie trzeba mikrofonu, bo tam idzie takie echo fajne, ale niestety nie dało tego efektu, co ja myślałem, że da, czyli na nagraniu będzie tak. No a się okazało, że no niestety nie ma. No ale to musicie mi wierzyć na słowo. Bardzo fajne miejsce, bardzo przyjemnie jest. I korzystajcie z pogody, bo jeśli się pogoda załamie, no to już nie będziemy chodzić po parku. Chociaż ja się będę starał, jak będę coś załatwiał na mieście, żeby tędy właśnie iść przez park, wyjść sobie trochę wcześniej z domu, żeby wiecie, bo wiadomo, trzeba sobie tak dzień poukładać, żeby wszędzie zdążyć i jeszcze coś ponagrywać. To ja do takiego parku sobie wyjdę trochę wcześniej i chciałbym wam pokazać tą piękną polską złotą jesień i jak się w tym parku naprawdę zrobi jesiennie, bo na razie, proszę bardzo, no to jest zielono. Te liście, które pokazywałem, to pokazywałem tam, o, gdzie ten pan sobie spaceruje, tam w tym miejscu były te liście. No ale to jest mało, wiadomo. Dopiero później się zacznie, jak zaczną być przymrozki, jak zaczną te liście opadać, będzie fajnie, a później będzie szaro, będą badyle, no ale co zrobić? <laughs> Nie mamy na to wpływu. Także wam życzę dobrego dnia. Kończę nagrywkę, bo no czas mnie goni, 13:09. Kończę nagrywkę i do zobaczenia później. Także będziemy kompletować sobie vloga. Dziękujemy za oczywiście miłe komentarze, za subskrypcję, bo przybyło subów, przybyło nowych widzów. Cieszymy się bardzo. Mamy nadzieję, że z nami zostaniecie jak najdłużej. Do następnego razu. Rozłączam się, bo kochani, czas goni.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Ja nie wiem.
O co się rozchodzi? No o co się... Aha, ucho wylizać, tak? No. Proszę bardzo.
Pieski zadowolone. Oho, już Joszka będzie teraz prosiła o zabawę swoim brudnym misiokiem.
Misiak? Tak, musi być misiak taki z piachem.
No.
Taki misiak. Z piachem musi być, tak.
Misiok już musi iść do pralki koniecznie. No i tak właśnie u nas wygląda. <laughs> Dzień jak co dzień.
Tak u nas wygląda właśnie. Dzień jak co dzień, a ja.
I my jesteśmy już po obiadku. Właśnie sobie odpoczywamy teraz.
Właśnie, odpoczywamy.
Zabawa trwa. No już akurat Joszka odpuściła, bo męczy tym miśkiem. Zawsze do Tomka przychodzi, żeby z nią się bawił.
I męczy, no. I będzie umieć, nauczy się mówić. Ciąg zabawy dalszy, proszę.
No tak.
Ale uścisk szczęki, powiem wam, że nie jest tak. O, hop siup.
No, Joszka męczy tą zabawą zawsze, nie?
No. Dobra. Trochę odpoczynku.
I co, napasłeś bobra?
Tak. <laughs>
<laughs> Ja też.
O, i jest elegancko.
Jest elegancko.
Oglądamy sobie, kochani, innych fajnych twórców, fajni ludzie.
Mhm.
Teraz właśnie na nich patrzymy, siedzimy, odpoczywamy po obiadku.
Troszkę może przyciszę, bo nie wiem, czy nie będzie słychać.
No. No właśnie, trochę przycisz, tak, trochę przycisz.
Nie?
No i też patrzymy właśnie na innych twórców, jak nagrywają.
Lubimy oglądać. Teraz oglądamy co? Hej Łobuzy oglądamy.
Hej łobuzy, no.
No. Fajnie się.
Oni w ogóle robią takie krótsze te vlogi, ale zawsze takie ciekawe. Dużo się dzieje na nich, no.
Ciekawe, fajnie.
Także lubimy Marzenę i Marka, lubimy Hej Łobuzy i tak.
No, Hej Łobuzy, tak. W wolnej chwili to oglądamy właśnie. Jak tam oni sobie radzą z tym vlogowaniem. Bardzo fajnie im to wychodzi, bo nie ma takiej, wiecie, gry aktorskiej.
Mhm.
Są vlogi, gdzie no jest taka gra. Widać, że ktoś się stara.
Tak na siłę trochę, nie?
Tak, że ktoś się stara, żeby było naturalnie, ale tak się mocno stara, że niestety nie wychodzi naturalnie.
Mhm.
Ale jak w wolnej chwili, tak jak mówię, to oglądamy, bo tak, żeby oglądać, ktoś nieraz kiedyś pisał, że czy oglądamy, no nie za bardzo oglądamy, bo wiecie, to i praca, i obowiązki domowe. Dzisiaj żeśmy też mieli troszeczkę, nie? Bo mieliśmy, wiecie, taką też i awarię, trochę, no trzeba było rozkręcić wszystko pod umywalką,
O właśnie. Mhm.
bo nam się nagle po prostu, wiecie, zaczęło cieknąć tam z kolanka i to właściwie przypadkowo znalazłem. Bo Danusia akurat była na mieście i w pracy i miała różne inne zajęcia. No i ja do niej po prostu dałem jej wiadomość, napisałem do niej, że mamy powódź pod umywalką.
Powódź. Mamy powódź w łazience i po prostu kupiłam części.
No.
Tomek w 5 minut wszystko naprawił, wymienił i wszystko elegancko działa.
Tak. Nie, bo tam filozofii nie ma, to się po prostu robi bardzo szybko. Tylko bo potrzebowaliśmy nowych rzeczy i niezbutwiałych uszczelek. I kolanko się przetyka, bo to wiecie, takie doraźne przetykanie kretem, czy tam domestosem, jak coś robi, to jest takie doraźna pomoc taka, żeby po prostu ta woda nie stała w umywalce czy w wannie, ale raz na jakiś czas trzeba po prostu ręcznie to rozkręcić, bo tam się zbiera taki śluz, takie śmieci w postaci włosów i tam różnych takich.
Mhm. Josza.
No ale się udało.
No ale wydaje mi się, że właśnie jeśli chodzi o tego kreta, bo ja zawsze tam sypałam, wiecie, w granulkach takiego, to może spróbujemy teraz tego w płynie, nie?
No. No, możemy spróbować, bo no, używaliśmy takiego właśnie, wiecie, no, krecika, jak tam coś trzeba przetkać, no ale może w płynie lepiej będzie.
Może będzie lepiej. Hmm.
Nie trzeba wrzątkiem przelewać, nie trzeba tam nic dodawać, to zobaczymy, nie?
No myślę, że tak. O, już tutaj pokażę wam, Joszka namawia.
O, proszę bardzo, już się bawić, tak, i bawić, i bawić, i bawić, i bawić, i bawić, i bawić, i bawić.
Nie wiem, czy mnie widać.
Jak...
Joszka namawia Tomka do zabawy tym miśkiem cały czas, ojejku.
No. Malutki to. Chwilami to aż mnie denerwuje to.
No już męczy po prostu, no.
No. Bo to wiecie, bawić się cały czas, pies nie może nic zrobić, bo pies cały czas robi tak.
<laughs> No, ale jest towarzyska, no.
<laughs> No jest towarzyska, da się lubić, jest bardzo inteligentna. Ja wiem, że tak wszyscy mówią o swoich psach, ale wiecie co? W tym wypadku naprawdę inteligentne zwierzę.
No bordery, no podobno nawet badania.
Naprawdę. Badania o tym mówią, no.
Tak, że bordery są najinteligentniejszą rasą psów.
Mhm. Że borderki. Kukulek też jest fajny, tylko kukulek ma trochę mało ramu i słaby procesor.
Już nie kończ.
<laughs> Ale ci pojechałem, kukulku.
No, ale faktycznie jest różnica, nie?
No pewno.
No.
To jest niesamowita różnica. No kukulka.
Będziesz szedł tam dzisiaj
Będę.
ogarnąć, to odbierzesz mi paczuszkę?
Pewno. No.
Nie. <laughs> Nie na wizji.
To się wytnie tam. Odbiorę.
To dobrze.
Ale to taka dyskretna będzie paczuszka?
Nie, myślę, że nie.
Mhm. Dobra.
<laughs>
Ze mną jak z dzieckiem, za rękę.
Tylko będę musiała ci dać swój telefon wtedy.
O, to dobrze.
Będziesz miał wgląd do wszystkich <laughs> rzeczy.
Danusia ma na dzień dzisiejszy, no to jeśli chodzi o telefony, no to ma najszybszą maszynę.
No, ale będziesz mógł, chodzi mi o to, że będziesz mógł moje wszystkie wiadomości i maile przejrzeć.
Nie? Wszystko przejrzę, kurczę, poprzelewam, przelewy zrobię.
<laughs>
No. <laughs> Kochani, pogoda jest w ogóle super. Wychodzimy z Danusią na balkon wieczorem, bo lubimy w gwiazdy popatrzeć i po prostu sobie posiedzieć, to trzeba się już ubierać.
No, trzeba. Poranki i wieczory są chłodne, noce też.
Nagle się tak ochłodziło, wiecie, że
Tak jak wcześniej, jeszcze chwilę wcześniej tak naprawdę, całe noce u nas okno było otwarte, bo ciepło było. Tak teraz już na noc zamykamy okna, nie?
zamykamy, bo zimno jest, no.
No. No zimno jest po prostu.
Ale tak nam dogrzało, znaczy nie tylko nam, wiadomo, wszystkim innym dogrzało, to kurczę, ja już do Danusi mówię, na razie to nie będziemy w ogóle, a to nic.
Zobaczcie. O, włączyłam latarkę. To jest uśmiech Joszy. Ona namawia mnie tutaj na zabawę misiokiem.
No.
No właśnie.
Dawaj misioka. Misiok. Misiok.
A jak tą latarkę teraz wyłączyć?
No na razie może nie wyłączaj, bo się film sam wyłączy.
Aha, okej, dobra, to <laughs> będzie
Chociaż nie, czekaj, tutaj chyba, nie?
No, nie wiem. Chyba nie.
O, dobra, już.
O, dobra.
A i coś tam się nacisnęło mi jeszcze.
No, ale to nic.
A, to nic. Także odpoczywać, kochani, jeśli macie takie możliwości, po południu odpoczywać, możecie się przejść jeszcze na spacer.
No dobra, to co?
Tak jak mówiłem wcześniej we vlogu, jak byłem sam w parku, że no, będę się starał do tego parku i jak będzie taka piękna złota jesień, to wam sfilmuję.
No, oj, będzie, będzie. Jak już kasztany będą leciały z drzew, będą leżały, no, będzie liście.
Tam już są liście z kasztana i nie wiem, to chyba służby miejskie tak zrobiły, bo tak ładnie w kubkę.
Mhm, mhm.
To tak pachniało, a tam naprawdę jest bardzo fajnie. I te promienie takie słońca, jak się przebijają przez tą gęstwinę tych liści. Kurczę, jak mi się to strasznie podoba, to mówię wam, mógłbym na to patrzeć godzinami.
Mhm. Mhm.
Dobrego popołudnia, dobrego patrzenia w gwiazdy ci, którzy są z naszego klubu, patrzenia w gwiazdy.
To niech sobie popatrzą w gwiazdy, jest bardzo fajnie, jest przyjemnie i tylko się trzeba ubierać, przypominam, bo się nagle ochłodziło.
Ale dzisiaj to w ogóle było gorąco, nie?
No było, było dzisiaj gorąco.
Dzisiaj było upalnie i tak aż niemiło.
Teraz już tak raczej słoneczko już zachodzi powoli, ale
I teraz oczywiście co? Choroby się zaczęły już. U nas w domu już najpierw Kinga, tylko że Kinga ma taki organizm, że jej choroby mijają po, nie wiem, po 2 dniach.
no, już się choroby zaczęły.
Wiadomo, że to nie znika nagle już wszystko i wszystko jest okej, już jest całkowicie zdrowa, ale faktycznie ona jakoś tak szybko zwalcza te choróbska, nie?
Tak, goi się na nim momentalnie.
No. Teraz jest Kaja przeziębiona.
Teraz kajutek przeziębiony.
Kaju się zawsze trochę gorzej to wszystko znosi, ma katar, drapie ją gardło. Moja mama też już przeziębiona, także
Jeszcze my się tylko trzymamy.
trzymamy się, ale tylko czekam, kiedy będziemy my, nie?
Kukulek. No tego się nie da uniknąć. Po prostu się nie da.
No.
Dzieci ze szkoły przyniosą i już. Nie da się tego uniknąć.
Jeszcze dziewczyną mnie w pracy tak samo, poprzeziębiane, z chorymi gardłami, z kaszlami i co nie tylko, więc
No. Witamina C, herbatkę z cytrynką i jedziemy. I takie pierwsze przeziębienia można.
patrz, jak jesteś blisko.
Kto to jest?
<laughs> Nie poznajesz sam siebie.
Co to za facet jest w ogóle? <laughs> O, to się wytnie.
Jutro będzie...
Ta, jutro cia.
No. I tu też.
Nie wiadomo, to też.
Będziesz elegancki chłopak, nie?
A jak?
No. No dobrze, to co?
Najładniejszy.
<laughs> My już kończymy, kochani.
<laughs>
Życzymy Wam dobrego popołudnia. I jak zwykle do następnego.
Pa, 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 do następnego.
Pa, pa.